Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnych zadaniach serii C S G O. Zrobimy sobie zadanie o nazwie Przebij oczekiwanie. Musimy rozbić dwieście szyb. Okej. Mam nadzieję, że to w miarę szybko pójdzie, w miarę sprawnie i w miarę bez najmniejszych problemów. Zobaczmy sobie, jak to wygląda, jak to się robi, jak to się prowadzi. Szybko znalazłem. Office ma dużo szyb. To jest dobre. Kurde, dwieście szyb to będzie masakra. To będziemy robić i robić. Bóg wie ile tak naprawdę to zadanie. Ale może uporamy się w jakąś szybką chwilę. Zobaczymy, jak liczy na te szyby. Eee, nie wiem, do kogo mam dołączyć. To C T. To jest szybsza. Dobra. <laughs> Tu się wszyscy szybami będziemy zajmować teraz. Tu chyba jeszcze jakieś były, jak dobrze pamiętam. Dokładnie. No i mamy trzynaście szyb w tym momencie. No okej. Dobra. Nie mam naboi. O, się w kwiatku schował. <laughs> Skubaniec. No ale dobra. Może nie będzie aż tak źle. Na tym to może w miarę szybko pójdzie. Byleby te rundy szybko i w miarę sprawnie trwały, to będzie naprawdę super. dwieście szyb. dwieście szyb trzeba rozbić. Pewnie długie zadanie to będzie. E, trzydzieści dwa już się udało naliczyć. Tu. Nade mną ktoś tupie. Easy. Tylko mamy kałacha przynajmniej. Oni wszystkie szyby porozbijali. Dobrze? No jeszcze czterdzieści. E, to może nie będzie aż tak źle z tym zadaniem. Ja zaczynam. Aha, trochę, trochę koślawo jest. Ale dobra, bo przynajmniej nikt tutaj inny nie rozbija szyb, tylko ja.
Może nie będzie aż tak źle. Wyrobimy się czasowo szybciutko. Przed przyjściem chłopaków, żeby grać dalej M N. To się nie liczą, okej. To ja będę biegał tylko i wyłącznie i niszczył szyby. <laughs> Nie ma wejścia? Dobra, no niestety. To jeszcze bot Łukasz? <laughs> No nieźle, bot mnie zabił. Ja jestem. Lecą te szyby. Niemiłosiernie szybko. Jeszcze strzelą? Nie, tu nie ma przejścia. Nie, zostawcie mi tą mapę. Tu jest dużo szyb. Teraz pytanie, czy mogę... Nie, te szyby są nie do ruszenia. Hmm. Takie zadanie się udało jeszcze chycić na szybko. W dobie koronawirusa to możemy rozwalać teraz, robić przewiew każdemu. Ktoś ma niesprawny mikrofon. Może się uda to zrobić w ciągu jednego zadania. O! Wiadomość komuś przyszła.
Oh.
Cześć Jan. Proszę o język, akurat robię nagranie jeszcze.
Mam wakacje.
Na YouTube. Nagranie na YouTube, więc proszę o język.
Mam wakacje.
Masz wakacje?
Halo?
Tak?
No, już mam wakacje.
O kurde. Do kiedy?
Do października?
Poważnie?
Czemu ty mnie zaprosiłeś?
A nie wiem.
Dajcie chwilę, zrobię tylko zadanie, dobra? Na tym, nagrywkę. Wy zejdziecie na dół na chwilę?
W sensie?
Zejdźcie, zejdźcie, zejdźcie na chwilkę na dół, dobra?
Zejdzie się.
Zrobię tylko tę nagrywkę na YouTube. Dobra, sto czterdzieści. Ja się tu będzie czaił? Nie. Ale tak to można zadania robić, tak to się po prostu biega po mapie. Ci tutaj wzięli w ogóle jakąś szybę roz... Jaki zajebisty team. Nie rozwalają szyb. Ej, takie dziwne to zadanie trochę. Moja taka standardowa trasa w sumie. Tu. Do środka. I od razu tam na tamten, na tamto wejście. W sumie mi jeszcze tylko jeden ten, to może... No nie wiem, czy to się uda tutaj w tym to wszystko zrobić. No, będę musiał jeszcze pewnie dwie, dwie rundy rozegrać, ale to się uda w takim razie w jednej rozgrywce zrobić. Zajebiście. To o to chodzi, o to chodzi. <clears throat> Gdzie ja jestem? A tu. O kurde, przyszedł jakiś ziomeczek do rozwalania szyb. O kurde, dobra, teraz jeszcze zginąłem. I to widzę, że mamy podwojoną sytuację. Ale spoko. Terroryści wygrali, więc mamy więcej rund.
O! I sztos, udało się. Szybciutko poszło. Teraz tylko musimy szybko wygrać jeszcze. Kurde, serio? Nie mogłem go trafić? Ani razu? E, rozwaliłem projektor i tak wyświetla jakieś całki.
Dlaczego kika dostałem?
E, bo na razie robię zadanie. Zejdź na dół na chwilę, dobra? Skończę zadanie.
Ale będę cicho.
Zejdź na dół. <laughs>
Ani słowem się nie odezwę.
Dobrze, zejdź na dół, proszę, dziękuję.
A będzie M dzisiaj czy...
Miałeś być cicho. O, Boże, znowu exit się zatrzymałem. To ostatni został. Nie, to easy. To jeszcze bot. Dobra, G G. I szybkie zadanie udało się pyknąć w przeciągu ilu? dziesięciu minut? Z... <laughs> Nieźle. Nieźle, nieźle. Co mi tutaj przydzielili? Najgłośniejszy. Najgłośniejszy. Dobra, dzięki wielkie, że oglądaliście. Oczywiście subskrypcja w tamtą stronę, tu gdzieś nad roczkiem będzie, tam będzie film, a na dole będzie odnośnik do linków wszelakich, pod które serdecznie zapraszam. Dzięki wielkie, że oglądaliście i trzymajcie się do następnego. Pa, pa.